Dzień dobry moi drodzy, witajcie już w drugim dniu Vlogmasu. My dzisiaj z Wiktorem miałyśmy taki leniwy poranek, dlatego też ja dopiero przed chwilą się umalowałam, żeby tu lepiej dla Was wyglądać. Włosy związałam tak naprawdę na szybko, za chwilkę muszę to poprawić, ale najpierw jakieś śniadanie. Tak myślę, że może skorzystam z tej miseczki i kubeczka, które wczoraj <laughs> kupiłam w Pepco. Zrobię sobie jakąś owsiankę. Dzisiaj będziemy w domu, w sensie, że nigdzie nie będziemy jechały, bo mąż musiał coś zrobić przy jednym aucie i zabrał drugie, także nawet nie mamy jak się ruszyć, ale pogoda jest chyba w porządku, bo widzę, że tak naprawdę bardzo ładnie świeci słońce. Mam nadzieję, że jest ciepło, a jeśli nie, to po prostu ubierzemy się grubo i wyjdziemy na jakiś spacer, bo trzeba wykorzystać to, że jeszcze nie pada żaden śnieg ani deszcz, bo później to już może być różnie i wykorzystać jeszcze ten czas na spacerki. Także ja lecę szybko zjeść śniadanie i potem się do Was odezwę. Odzywam się już do Was dużo później, bo już dawno jest po śniadaniu. Zdążyłyśmy zrobić z Wiktorią zupę. Teraz wychodzimy na spacer. <laughs> Ja już się ubrałam, także jest mi tak gorąco. Za chwilkę ubieram Wiktorię i wychodzimy. Ona jeszcze dzisiaj nie miała drzemki, a zawsze ma drzemkę tak między 12 a 13, a jest już w pół do chyba 14, także jest już dosyć marudna. I w ogóle te ostatnie 2 tygodnie są jakieś takie cięższe, bo do tej pory grzecznie bawiła się sama, a teraz większość rzeczy muszę robić z nią na rękach, także myślę, że to ząbkowanie i czekam już spragniona na tego jej ząbka, może będzie troszkę lżej, ona się nie będzie też tak męczyć, bo już mi jej żal, jak po prostu nawet jak zagryza jakiegoś gryzaczka czy zabawkę, to czasami się denerwuje, krzyczy i widzę, że po prostu no, nie może sobie ulżyć, mimo to, że smaruję jej cały czas te ząbki i no, ale nic więcej się nie da zrobić, także trzeba to przeczekać. Idziemy na dwór, to może jak sobie tam zaśnie, bo na pewno zaśnie, to ona oddycha się troszkę takim świeżym powietrzem i bardziej się wyśpi, bo wiadomo, jak się dotleni, to lepiej się wyśpi i będzie troszkę wypoczęta, żeby bawić się przez resztę dnia. Czy dzisiaj coś będziemy robić? Nie wiem, mam jeszcze w planach może takie małe babeczki, wiecie, te takie z tych Z tych takich gotowych babeczek. To na pewno Wam pokażę i to chyba tylko tyle. Także wychodzimy, bo mi już jest tak gorąco, że dłużej nie mogę. Tak, a Wiktoria mi się coś nagle rozbawiła, bo przed chwilą to już była tak marudna, że myślałam, że zaraz będzie jakiś spory płacz. Ale nie, także wychodzimy. Wyszłyśmy tylko z domu, a Wiktoria od razu zasnęła. Dosłownie przeszłyśmy za bramę, a ona już zaczęła przysypiać. Była już tak padnięta, że wzięłyśmy gondolę. Generalnie ona już zaczęła jeździć w spacerówce, ale gondola była wpięta, bo czasami jeszcze w domu w niej się bawi, leży po prostu i się w niej bawi. No i po prostu już była tak zmęczona, że nawet nie dała mi zmienić na spacerówkę. I powiem Wam, że jest chłodno. <laughs> Tak tutaj jak jestem ubrana, tak dosyć grubo, to jest ciepło, ale w twarz i w ręce no naprawdę jest chłodno. Za chwilkę Wam nawet może przodem pokażę, jak są zamarznięte liście i jak mocno jest widoczny mróz na drodze. Także idziemy tak powolutku, powolutku, <laughs> żeby ten spacer trwał jak najdłużej i żeby jak najdłużej być tutaj gdzieś wśród drzew, bo tam za wioską to już na pewno będzie bardzo zimno. Idę jednak przez park, bo tak jak mówiłam, tam za wioską było strasznie zimno. Szłam jak najwolniej, żeby ten spacer jednak trochę trwał, zanim dojdę właśnie poza wioskę, ale jednak strasznie tam zmarzłam. Zawróciłam i idę teraz tędy. Tutaj mamy właśnie taki mały staw i można sobie przynajmniej chociaż przejść. Tam dalej też się kończą drzewa, więc zobaczymy, czy tam znowu nie będzie jakoś bardzo zimno, ale chciałabym chociaż troszkę z Niunią pospacerować.
I w ogóle sama jakoś tak lepiej się czuję, nawet jak wyjdę na dwór, bo jak mam tak siedzieć cały dzień w domu, to aż nieprzyjemnie, boli głowa i czuję się w ogóle jakoś tak średnio. A tak jak wyjdę, to jest zawsze trochę lepiej. Tu Wam jeszcze może trochę pokażę. Tutaj mamy właśnie taki staw, tam są takie ławki. Często tutaj przychodziłam, jak było cieplej. No teraz to już tak jest chłodno i jest inaczej. My już wróciliśmy ze spaceru. Ja już chyba z milion razy przecierałam tutaj obiektyw i co chwilę mi paruje. Tak zmarzł aparat, że nie wiem, nie może się chyba teraz zagrzać. Mogłam go schować do torby, ale jakoś nie schowałam. Ogólnie nie było mi jakoś zimno, oprócz tego, że w twarz strasznie wiało i po prostu chyba nawet widać, że jestem taka zmarznięta, bo naprawdę no, w twarz wiało dosyć mocno i to taki właśnie zimny ten wiatr, taki no naprawdę zimny. No i co? Wiktoria jeszcze śpi w wózku, rozkryłam ją, troszkę rozpięłam i jeszcze pewnie sobie chwilkę pośpi. Ja już wstawiłam sobie wodę na herbatkę, żeby się rozgrzać i za chwilkę chyba wezmę się za te babeczki. Wiecie na pewno, o których mówię. Akurat mam mini babeczki doktora Oetkera. Mąż był wczoraj w sklepie i jakoś tak przy okazji wziął. To akurat zrobię od razu. I co? Nie wiem, czy potem jeszcze będę coś robiła. Na razie wezmę się za te babeczki. Myślałam jeszcze, żeby umyć okno, ale albo okno, <laughs> albo montaż tego filmu, bo jednak tak jak dzisiaj coś tam zaczęłam nagrywać, coś tam się kręci, to dzisiaj znowu chciałabym, żeby się pojawił jednodniowy ten vlogmas i mam nadzieję, że mi się uda. Nie wiem, jak będzie z Wiktorią, bo naprawdę, no tak jak mówiłam, to jest chyba ząbkowanie, bo no dosyć mi marudzi i przez to ja po prostu chciałabym wszystko zrobić, ale muszę iść do niej i tak wszystko naraz mi się składa. Także dobra, korzystając z tej chwili, że ona śpi, idę szybko do kuchni. A mowa właśnie o tych babeczkach. Ja mam akurat mini babeczki czekoladowe z kropelkami czekolady. Jest tutaj 24 kolorowe mini foremki. Są chyba różne rodzaje. Na pewno są jeszcze takie duże. Ich wychodzi chyba 12 i są waniliowe. Tutaj jakie są pokazane? A, tu są mini babeczki waniliowe. Waniliowe, ale mini. A są jeszcze chyba takie duże, bo kiedyś robiłam, ale takie duże, takie po prostu większe. Te chyba będą takie dosyć małe. Tu już mi się gotuje woda na herbatkę. I tak, akurat będą może za chwilkę do herbatki, <laughs> ale to już chyba do kolejnej. Ta będzie na rozgrzanie, a kolejna będzie już do babeczek.
Ja właśnie wróciłam do domu, byłam przed chwilą w sklepie. Jak byłam niedawno właśnie w tym sklepie, jakoś kilka dni temu, to widziałam taki kalendarz adwentowy z czekoladkami. On był z firmy Kinder. I tak jeszcze mi się spodobał i tak pomyślałam, że gdybym nagrywała kiedyś vlogmas, to na pewno bym sobie taki kupiła, ale że miałam nie nagrywać, to go wtedy nie wzięłam. Wczoraj zobaczyłam go u jednej z Was i właśnie przypomniało mi się o nim. I tak bardzo go chciałam mieć, że teraz jak wrócił mąż z pracy, to wskoczyłam szybko do auta i pojechałam, żeby go kupić. Zabrałam nawet aparat ze sobą, ale cała ja. Ustawiłam się, włączyłam aparat i zobaczyłam tylko napis brak karty pamięci. Także <laughs> niestety nic Wam nie mogłam nagrać. A w sklepie oczywiście jak weszłam, to od razu zaczęłam szukać tego kalendarza i nie został ani jeden. Przeglądałam wszystkie półki, dosłownie po 3 razy wokół jednej chodziłam. No i niestety żadnego kalendarza z Kinder nie było, ani jednego. Wzięłam taki lepszy ryc jak nic. Wzięłam jakiś taki z reniferkiem z firmy Baron. Za chwilkę sobie otworzę i zobaczymy, czy chociaż są jakieś różne wzory czekoladek, czy wszystkie są takie same. No, jak nie ma tamtego, to może chociaż będzie taki. Jako że wczoraj był pierwszy, a dzisiaj już jest drugi, więc muszę otworzyć <laughs> dwa okienka. Tutaj od razu u góry widzę już jedynkę, więc zacznę może od tej jedynki. I chociaż zobaczymy, czy... Nie, chyba będą jakieś różne wzorki. Tak, tutaj mamy łyżwę. No, czyli tak, umilę sobie troszkę ten czas, osłodzę. Chociaż takim, a dwójka... Jejku, nie widzę, nie wiem, czy mam patrzeć w aparacie, czy mam... Jest tutaj. Czy mam patrzeć obok? Tutaj jest dwójeczka. I w dwójeczce mamy co? I w dwójeczce jest podkowa, tak? Taka podkowa. Także tak. Chociaż taki z czekoladkami mi został, bo no nie przygotowałam się jakoś do tego vlogmasu, ale może za rok będzie już lepiej. Ja już się zabieram za montowanie tego vlogmasu. Co prawda ja już zaczęłam, zanim pojechałam do sklepu. Teraz to dokończę. Przez chwilę też nie miałam internetu, po prostu nie wiem, czy się laptop jakoś <laughs> zaciął i już się tym naprawdę martwiłam, ale oglądałam vlogmas pani Londynkowej na telefonie i normalnie mi działało, a tutaj w międzyczasie chciałam dokończyć montowanie i nie miałam jak i po prostu myślę, no co się dzieje, ale na szczęście wyłączyłam, włączyłam. Teraz jak już wróciłam, I działa. Także kończę i za chwilkę pewnie pojawi się vlogmas na kanale. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do kolejnych dni ze mną. Trzymajcie się ciepło. Pa!